Opel Meriva. Proszę pana, zrobiliśmy również test na obecność dwutlenku węgla w układzie chłodzenia i u nas ten test wypadł negatywnie, czyli się nic nie zabarwiło. Tak jakby nie było oparów w układzie chłodzenia, oparów spalin po prostu. Robiliśmy ten test dwa razy i za żadnym razem się to nie potwierdziło, to co pan mówił. Sprawdzamy teraz szczelność układu chłodzenia, ale jeszcze to, co zauważyliśmy, to auto się gotuje, bo się nie otwiera w ogóle termostat na duży obieg chłodzenia. Także pierwsze co, trzeba wymienić termostat w tym samochodzie, żeby przywrócić pracę obiegu chłodzenia i dużego, i małego. Także od tego zaczynamy. Jak będzie układ chłodzenia już prawidłowo pracował, będzie się otwierał z dużego na mały, dopiero wtedy będziemy mogli podjąć dalsze kroki i dalej sprawdzać. Także dam znać na bieżąco. Dziękuję.